Cześć! W dzisiejszym treningu skupimy się mocno na tyle uda oraz na przywodzicielach, więc jeżeli masz problemy z tymi partiami, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Ja nazywam się Robert, to jest kanał Kettlebell Workouts i zapraszam Cię na 11. dzień serii Obudź Ciało. Ok, w pierwszych dwóch ćwiczeniach będziemy potrzebowali ściany, żeby się czegoś przytrzymać. Może być stół, może być krzesło, dowolnie. Będziemy machać nogą w lewo i w prawo. Ja włączam stoper, 10 sekund i zaczynamy. Uwaga, twarzą do ściany ustawiamy się, łapiemy, dotykamy, łapiemy równowagę. Naszym zadaniem jest praca nogą do boku, maksymalnego wkręcenia, odkręcenia. Do środka noga wkręca się do wewnątrz. Jak idziemy na zewnątrz nogą, to odkręcamy stopę na zewnątrz. Cały czas pilnujemy, żeby noga była faktycznie maksymalnie wyprostowana w kolanie, na tyle, na ile pozwala nam rozciągnięcie mięśnia. Ok, zmiana strony, druga strona od razu, 30 sekund pracy. Myślimy, żeby podnieść nogę dosyć wysoko, ale na prostym kolanie. Jak będziemy robić zgiętą, to zapracujemy czworogłowym mocniej i nie rozciągniemy za bardzo, nie popracujemy nad rozciągnięciem tyłu uda. Ok, kładziemy się na plecy. Naszym zadaniem jest przyciągnięcie jednej nogi mocno do klatki piersiowej, wyprostowanie w kolanie, próba wyprostowania w kolanie i powrót. Cały czas ta sama noga. Uwaga, pilnujcie, żeby udo było przy klatce. Nie chcemy, żeby nogę prostować w ten sposób. Chcemy cały czas przyciągać udo do brzucha, do klatki i próbować wyprostować. W pewnym momencie ta noga się zatrzyma i wtedy poczujemy rozciąganie. Przytrzymujemy na 2-3 sekundy. Czyli chcemy wyprostować nogę w kierunku głowy, tak, a nie do sufitu. Zmiana nogi, druga strona. 30 sekund. Próba wyprostu, powalczenie 2-3 sekundy. 5 sekund.
Ok. Przechodzimy do psa głową w dół na jednej nodze, czyli ustawiamy się w podporze. Noga, która jest na ziemi, jest wyprostowana. Naszym zadaniem jest podnieść nogę drugą do góry, wyprostować plecy, wcisnąć klatkę piersiową, wrócić. Podnieść nogę do góry, wyprostować plecy, wrócić. Podnieść nogę do góry, wciskamy plecy, ściągamy łopatki, głowę, wracamy. Rozluźniamy. 2-3 sekundy przytrzymania i powrót. 2-3 sekundy przytrzymania i powrót. Jeżeli byliśmy na prawej nodze, to przeciwna noga na kolano, druga idzie do wyprostu, do boku. Chcemy ustawić dosyć mocny, szeroki rozkrok. I teraz naszym zadaniem jest na przykład z podporu, z cofnięcia biodra, wyprostować biodro, wykręcić tą wyprostowaną nogę na zewnątrz. Spięte pośladki, lekkie wypchnięcie biodra. I znowu cofamy biodro na piętę, wstajemy do przodu, pośladki spięte, stopę rotujemy na zewnątrz. Całą stopę, całe udo, całe kolano chcemy wykręcić w kierunku do tyłu za siebie. Powinniśmy poczuć rozciąganie w grupie przywodzicieli. 3, 2, 1. Zmieniamy nogę w psie głową w górę, czyli wracamy do poprzedniego ćwiczenia. U mnie była prawa, więc teraz jest lewa. I za moment, za 3 sekundy, znowu to samo, czyli noga do góry. Teraz, jeżeli jest jakiś problem z rozciągnięciem tyłu uda, możemy zapracować na lekko zgiętym kolanie. Wtedy zwiększymy troszeczkę zakres. Jesteśmy w stanie wypchnąć nogę wyżej i wcisnąć mocniej plecy, klatkę piersiową, głowę. I znowu przeciwna noga po skosie na kolanie. Czyli jak rozciągaliśmy lewą, to teraz prawa na kolanie, lewa do wyprostu. Szeroki rozkrok i schodzimy biodrem na piętę mocno, biodro do przodu, odkręcamy stopę, zatrzymujemy. Biodro do przodu, odkręcamy stopę, spinamy pośladki, stopę i całą nogę, tak? Stopa kieruje ruchem. Jeżeli idzie stopa na zewnątrz, to cała noga, całe udo się wykręca na zewnątrz. 5 sekund. I ostatnie ćwiczenie, przechodzimy już do stania. Schodzimy do rozkroku. Dużego dosyć, żebyśmy byli w stanie zejść do ziemi w jakikolwiek sposób. Blokujemy nogi w kolanach i naszym zadaniem jest cofnąć biodro i próbować położyć dłonie na ziemi. Albo najpierw dotknąć palcami, albo położyć dłonie, wrócić z powrotem, spiąć pośladki. I znowu praca w ruchu, czyli schodzimy do dołu, próbujemy dotknąć. Kto jest w stanie zejść niżej, położyć Łokcie przed ramiona może zejść niżej. Kto jest w stanie wykonać większy rozkrok, wykonuje większy rozkrok. Jest przytrzymanie 2-3 sekundy. Powrót. Pilnujcie tylko kolan, żeby kolana były proste, żeby nam się nie zginały. Tak. Chcemy zapracować mocno na całej długości na grupie przywodzicieli. Biodrem do tyłu zaczynajmy ruch. To nam spowoduje większe uczucie rozciągania. 5 sekund. 1. Opa! Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za korzystanie z tej serii. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Będę za to ogromnie wdzięczny. Ja życzę Wam miłego dnia i widzimy się już na następnym treningu. Dzięki, do zobaczenia, cześć.